Przestań przepłacać za jedzenie, które Ci szkodzi. Pokażę Ci konkretne produkty, które są zdrowsze i kosztują mniej. Zamiast pseudozdrowych płatków musli za 9,99 jedz płatki owsiane za 3,50. Nie tylko zaoszczędzisz, ale nasycisz się na dłużej. Zamiast kiełbasy za 11 zł jedz gotowanego indyka za 5 zł. Dostarczysz mniej tłuszczu i więcej białka. Zamiast soku za 7,99 pij wodę z cytryną za złoty 50. Zyskasz więcej nawodnienia i nie dostarczysz cukru. Zamiast lodów w wafelku za 15 zł wybierz Big Milka śmietankowego za 3 zł. Unikniesz jedzenia niepotrzebnych cukrów. Zamiast paluszków rybnych za 10,99 przygotuj pieczony filet z mintaja za 7,99. Zamieniając ten produkt zjesz więcej ryby niż panierki. Zapisz ten film, żeby mieć pod ręką proste sposoby na oszczędzanie i zdrowsze jedzenie przy kolejnych zakupach.